Liczbą większą od pięć jest. Mamy tutaj cztery liczby i chyba każdą z tych liczb musimy sobie jakoś inaczej zapisać, sprawdzić, czy ona jest większa od piątki. Spróbujmy ćwiczenie A. Czy A odpowiedź jest poprawna? Rozpiszmy sobie naszą liczbę. jedna dwudziesta piąta do potęgi minus jednej drugiej. Dobrze, najlepiej byłoby chyba tą jedną dwudziestą piątą zamienić sobie na piątkę. Inaczej mówiąc, odwrócić naszą liczbę, zapisać ją jako odwrotność. To byłoby pięć, do której? Do kwadratu, ale ponieważ ta piątka do kwadratu jest w mianowniku, no to będzie do minus drugiej. I to nasza wartość jeszcze była podniesiona do potęgi minus jednej drugiej. Zobaczmy. Potęga potęgi wykładniki mnożymy. pięć do potęgi minus z minusem plus do potęgi pierwszej. To jest po prostu pięć. Ok, odpowiedź A odpada. To nie jest poprawna odpowiedź, bo przecież pięć nie jest większe od pięciu. Sprawdźmy odpowiedź B. Czy ona jest poprawna? jedna dwudziesta piąta do potęgi minus jednej piątej. Znów mamy działanie takie samo, czyli pięć do minus drugiej to jest inaczej jedna dwudziesta piąta i to jeszcze do minus jednej piątej. Zatem będzie to pięć do potęgi dwie piąte. Hmm, czy to jest większe od piątki? No pewnie, że nie jest większe. Podstawa jest liczbą większą od jeden, no a wykładnik jest dwie piąte, więc to musi być mniejsze od pięciu. Odpowiedź B nie jest poprawna. To może odpowiedź C. sto dwadzieścia pięć do potęgi dwie trzecie. Spróbujmy znowu podstawę zamienić na liczbę pięć. pięć do jakiej potęgi daje sto dwadzieścia pięć? pięć do trzeciej. pięć razy pięć dwadzieścia pięć razy pięć sto dwadzieścia pięć. I to sto dwadzieścia pięć jest jeszcze do potęgi dwie trzecie.
Potęga potęgi wykładniki mnożymy, zatem będzie pięć do trzy razy dwie trzecie, trójki się skrócą, do kwadratu, a to jest dwadzieścia pięć. To jest na pewno liczba większa od pięciu. Już mam odpowiedź do mojego zadania. To jest odpowiedź C. Oczywiście, aby być pewnym, warto by było sprawdzić odpowiedź D, ale myślę, że to równanie tutaj jest tak ładnie wyliczone, że nie ma wątpliwości, że ta odpowiedź C jest odpowiedzią poprawną.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.